Witam, z tej strony Ned trzy End i zapraszam na kolejny odcinek z serii Spyro the Dragon. I bardzo długo mnie nie było, ale no po prostu zostawiłem tego Spyro na, na bardzo długo, po prostu w ogóle w niego nie grałem. Teraz dopiero na innym save'ie, nie na tym, który nagrywam. Poprzechodziłem sobie też niedużo, ale tak do trzeciego świata powiedzmy. I cóż, pierwsza sprawa, poziomy latane. Od razu mówię, popróbuję może raz czy dwa, ale nie będę robił w ogóle żadnych poziomów latanych. Zrobię te poziomy latane po prostu jako osobny odcinek i to z, może nawet bez żadnego komentarza, tylko po prostu akurat y, będę robił rzut nagrań i wytnę niepotrzebne fragmenty i zostawię tylko te, które po prostu przeszedłem cały ten poziom latany. I tak do następnego. Po prostu wpiszę nazwę poziomu, nazwę krainy i to właściwe przejście tego latanego poziomu, ale to będzie naprawdę jako powiedzmy ostatni odcinek, który z serii Spyro the Dragon, tej pierwszej części, będę ewentualnie robił. Już wiem, że tego na sto procent nie zrobię ze względu na, na te poziomy latane. One są po prostu tak, według mnie, tak głupie, że może nie tyle głupie, może ja mam drewniane ręce i nie umiem, nie umiem w te poziomy latane, bo, bo nie umiem w te poziomy latane, no ale cóż. Także odpuszczamy sobie wszystkie dziwne poziomy latane. Także wiadomo, że już nie przejdę na sto procent, a przynajmniej nie, nie w tej chwili. Będę oczywiście zaczynał te poziomy latane, tam popróbuję sobie z dwa, może trzy razy i, i na tym koniec. Nie będę po prostu się z tym, z tym myrdał. I teraz zobaczymy w ogóle na czym, na czym ja stoję tutaj na tym save'ie.
Co mamy zrobione, czego nie mamy zrobione. Oczywiście ten słone, te, te wszystkie te szlaki, słoneczny szlak, nocny szlak, jakiś dziki szlak, wszystkie te, te takie poziomy latane właśnie, no to będę je omijał, będę je próbował, żebyście po prostu zobaczyli, jak to mniej więcej wygląda, ale raczej nie będę się starał tego robić. Yy, tak jak mówię, zrobię to w osobnym odcinku i to pociechanym i bez komentarza, bo po prostu to jest tak dla mnie irytujące, że nie będę tego robił i nie chcę, żebyście słuchali po prostu jak klnę. Bo niestety te poziomy wywołują u mnie dość dużą irytację, więc nie będę tego robił. Póki co. Okej, tu jeszcze mam niezrobione, widzę zagoń sześciu gnorków do namiotów, ale to zrobimy właśnie w Krainie Strażnicy Pokoju. Znaczy nie jest to jakoś specjalnie trudne, musimy tylko iść do baloniarza. Żebym ja teraz... Nie, ty, ty, to nie jest droga do baloniarza, to jest droga do bossa. Starego, nowego bossa. Boże, ganiam bez celu. Mam nadzieję, że ten komentarz będzie wystarczająco głośny. Obraz widzę, że jest chyba wystarczająco kolorowy. Niestety nagrywarkę, którą nagrywam, to no, mam już dwie, tak. Druga to właśnie ta, co teraz leci, to jest S G P dwieście sześćdziesiąt pięć M, to jest Chińczyk, więc obraz, obraz może nie być jakiejś supraśnej jakości, ale jak za pięćdziesiąt euro to i tak jest dobrze.
Wow! Widzę, że nie marnowałeś cennego czasu, Spyro!
Poza tym, że, że mogę normalnie w sześćdziesięciu klatkach to nagrywać, chociaż gra i tak na, P, na P S cztery chodzi na... czy w trzydziestu klatkach oczywiście. Nie wiem, jak to jest na P S trzy Pro, pewnie jest to w cztery K i w trzydziestu klatkach, także raczej niespecjalnie
Teraz, jeśli chcesz, ruszaj do krainy Strażników Pokoju!
niespecjalnie chcą przerzucić to na sześćdziesiąt klatek, tak samo jak z Crashem. Chociaż na, na P C-cie mam też na P C-ta oczywiście i Crasha i, i Spyro. I tam na spokojnie wyciąga to na w sześćdziesięciu klatkach. Czemu na Pro nie, nie wyciąga? Nie wiem. Po prostu może nie chcą się z tym bawić. Mają to w czterech literach czy, czy coś, no nie wiem. Nie chcą inwestować w tą grę dalej. Nie mam pojęcia. Teraz w, w Crash, Crash Team Racing Nitro Fueled.
Bardzo, bardzo się rozwija. Także dużo jest postaci nawet z, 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 z oryginalnego Crasha, z Nitro Karty i jeszcze jakichś innych. No dobra, już nie, nie przedłużając, udajmy się do, do tej krainy.
Gotowy do podróży?
Tu oczywiście wskakuje trofka, że, że, że Spyro wskakuje na baloniarza, ale że ja już zdobyłem, zdobyłem tą trofkę, no to dwa razy się nie powtórzy. Już, że tak powiem, w następnych światach to już w tym świecie już powinno za, zacząć e, rzucać trofkami, chociaż też nie. Ale jeżeli chcecie dokładny opis trofek, no to na YouTubie jest pełno innych, że tak powiem, youtuberów, którzy dokładnie opisują gdzie i w którym momencie i za co można dostać trofkę. Zresztą możecie sobie sami to zobaczyć. Nawet jeżeli jest ukryta, po prostu wchodzicie w trofkę, klikacie kwadratem od bloku i wtedy można sobie zobaczyć po angielsku czy po polsku, w zależności od tego, czy gra ma taką wersję. To możecie sobie zobaczyć, za co możecie tą trofkę dostać. No, zaczynamy, lecimy. To jest pierwsza kraina hub. Taka, to taki hub i w tym hubie też są wszystkie te kryształki, gemy i, i, i inne. Ała. Także wszystkie te normalne poziomy to jak najbardziej na sto procent, ale latane poziomy po prostu spróbuję ze trzy razy i, i basta, bo, bo po prostu nie umiem.
Lataj wśród strażników pokoju. Zobacz, co zrobili ze skarbem, który nam ukradli. Proszę, odzyskaj go, Spyro. Znaleźć skarb robi się?
Nie, nie umiem w te poziomy latane. Także no. Wiem, że, że, że będę się trochę powtarzał na ten temat, no ale... A, to nie tu. Hmm. Okej. Okay. Musimy sobie tutaj tych wszystkich... Nie, nie, to nie ta armata. Sorry.
Tutaj korzystam z innego mikrofonu, bo po prostu mam ten w słuchawkach, ale te słuchawki są za pięć złotych. Jak dmucham, oddycham nosem, no to słychać. A później muszę, muszę to wycinać i jest dużo z tym problemów, więc raczej przesiadłem się na ten normalny mikrofon. Pod różnymi względami dużo lepszy, aczkolwiek też nie jakiś za specjalny. Ła. Musimy uważać na tych tutaj kanonierów. Tak, tutaj mamy do zdobycia ile? dwieście? Mamy trzy smoki i jedno jajo. No, nie jest, nie jest to dużo, bo to jest tylko hub. Ale później będą, później będą bardziej pokręcone, także nie martwcie się. Kanonierów trzeba sobie rozwalić, bo wiadomo, że każdy wróg to jest gem. Oj, mamy tych gnorków, musimy je zagonić. A, serio? Okej, tu mamy trzech. I tutaj mamy kolejnych trzech. I, i wskoczył nam punkt umiejętności. Możemy go sobie zobaczyć tutaj. Pod trójkątem. I mamy, mamy zaliczone. Teraz jeszcze... Tak, i tu jest twierdza Dra Luźnego, ale to jest doktor Luźny. Po prostu ktoś popełnił literówkę, tak, tak sądzę. Eee, także to już mamy zaliczone. Jeszcze tylko zdobędziemy sobie gemy. To są takie specjalne skrzynki, musimy dmuchnąć ogniem i przeskoczyć. Tutaj mamy życie. I tu nam baloniarz, baloniarz powie, że potrzebujemy tysiąca dwustu skarbów, żeby przejść do następnej krainy.
Kraina władających magią to odległy i niebezpieczny świat.
Właśnie.
Jak znajdziesz tysiąc dwieście skradzionych skarbów, pokażę ci ją.
O właśnie.
Okej, a ogólnie ile mamy? Czy tu tego nie piszę? To mieliśmy chyba łącznie osiemset coś tam. Okej, tu mamy kolejnego smoka.
Ej, Spyro! Iskier, ta ważka, świetnie sobie radzi w roli twojego opiekuna. Pilnuj, by nie zabrakło mu sił, najlepiej karmiąc go dużą ilością motyli.
Okej. Musiałem sobie charknąć i smarknąć, żebym później nie musiał tego pierdyliard razy wycinać, bo ta, co się na mnie wypinacie. Okej. Tu chyba mamy... Tak. Tu mamy takie dwie skrzyneczki, jak widzicie, po lewej i tam na wprost armaty. I nie rozwalimy tych skrzyneczek normalnie, musimy po prostu odpalić armatę. I tutaj oczywiście podpalać możemy R dwa, jak i kółeczkiem. Czyli to takie, można by powiedzieć, połączenie klasycznego sterowania z sterowaniem unowocześnionym. O, tutaj też mamy gemy. Będę mówił gemy, bo dżemy, gemy, jak zwał, tak zwał. Nie ba- nie bawimy się tutaj w poprawność gramatyczną i poprawną polszczyznę, więc... Okej, tu jeszcze mamy parę gemów. A w razie czego, bo nie wiem, czy wspomniałem to wcześniej o tym. Jeżeli tak, no to trudno, to się powtórzę jeszcze raz. Jeżeli na przykład mm, zabraknie nam jakiś jednego gema, czy dwóch, możemy wcisnąć po prostu lewą gałkę i iskier, czyli Sparks, pokaże nam mniej więcej kierunek, gdzie możemy się, mamy się kierować, żeby znaleźć tego brakującego gema. Że nie ma bata, żeby po prostu tego nie znaleźć.
Okej. Okay. No tak. Ja i moje platformówkowe zdolności. Okej, tu mam jeszcze skrzyneczki. A już chyba wcześniej wytłumaczyłem, jak, jak co po niektóre skrzynki e, rozwalać ogniem lub e, szarżą. To już obojętnie. A właśnie, tutaj musimy jeszcze użyć armaty. Nie spojrzałem. Musimy jeszcze tutaj użyć armaty, żeby sobie utworzyć przejście do poziomu latanego. Moje Nemezis. Poziomy latane. Poziomy latane, nienawidzę was. Oczywiście w Spyro poziomy latane, bo to jest, to jest coś okropnego. Czy, oczywiście inne osoby mogą z palcem w nosie to zrobić, kierując, nie wiem, używając do tego stóp, ale ja nie, nie potrafię, nie potrafię tych poziomów latanych przejść w jakiś normalny, sensowny sposób. Muszę się męczyć jak jakiś, nie wiem, jak jakiś straszny nieogar. O dziwo, normalne poziomy nie sprawiają mi problemów. Poza tam niektórymi troszeczkę irytującymi, ale to jest do zrobienia. Szczególnie te etapy, w których trzeba poszybować sobie. Dobra, ile mamy tu jeszcze? sto czterdzieści, nam jeszcze osiemdziesiąt brakuje, okej. To musimy przejść chyba do tego etapu. Troszeczkę bezsensownie tutaj. O, właśnie, i moje umiejętności platformówkowe dają sobie znać. Czasami, nie wiem, odmawia posłuszeństwa i nie chce, nie chce wskoczyć. Wskakuje do wody.
A! Zatrzymaj się. Musimy sobie spalić królika. A królik, z królika wyskakuje motyl, a Sparks zjada motyla i zrobi się żółty. Czyli na maks energii. Jeżeli ktoś posiada ten śmieszny pad od PlayStation cztery Pro, który ma na touchpadzie taką, taki pasek, który prześwituje z diody, żeby nie zaglądać co chwilę na, na bok pada, to może sobie zobaczyć kolor żółty. Aczkolwiek no, obserw- obserwujemy ekran. Ok, mamy kolejnego smoka i gościa z jajem. A, serio? A, on właśnie, właśnie się tak kręci koło tej dziury. Dobra, więc zaraz go tutaj załatwimy.
Dobra robota, Spyro. Oby tak dalej, a z pewnością wykonasz powierzoną ci misję.
No.
Misję? Nie wiedziałem, że to jakaś misja.
Rób swoje, przypiekaj zbirów i zbieraj kosztowności.
<laughs> Ten Spyro to wydaje się być jakiś nieświadomy w ogóle tego, co, co, co robi w ogóle. No dobra. Myślałem, że będę się z nim dłużej męczył. Okej, takie skrzynki dla przypomnienia. Rozwalamy szarżą. Okej, zostało nam niewiele skrzynek, jakieś trzydzieści siedem. O, i mamy kluczyk. I teraz, żebym, żebym ja się nie pomylił, tu mamy jeszcze trzy gemy. Czy nie będę mówił, które, które ile dają. Nie pamiętam. Nie wiem, czy chcę pamiętać. O tak, o. Jak ja kocham, jak ja kocham platformówkowe moje zdolności. Nie wiem, czy, czy to sprawa trzydziestu klatek, ale raczej chyba nie, bo nawet w sześćdziesięciu. Nie masz i tak jajka, mam cię tyle. Na szczęście nic nie tracimy. Prócz życia oczywiście. Kolejny, kolejny etap. Z doskocz lub nie. Loteriada. A więc zobaczymy, czy doskoczymy, czy będę się z tym mordował. Mam nadzieję, że nie. No, na szczęście. No.
I tak jest to tak zrobione, że nawet jeżeli jest troszeczkę niżej, no to tam Spyro podskakuje sobie jakoś tam. Ale i tak nieraz, nieraz spada, więc... Okej, mamy tu takie specjalne skrzynki. Tu mamy tą skrzynkę, którą trzeba kluczykiem otworzyć. Kluczyk trzeba najpierw znaleźć. Okej, no już jesteśmy chyba przy końcu, tak mi się wydaje. Nie, jeszcze cztery. Jeszcze cztery gdzieś się ukryły. Okej, teraz... Aha, bo nie. Albo i nie. A właśnie. Nie, to, to mamy rozwalonych chyba mi się wydaje. No tak. To gdzie jeszcze są te gemy? Okej, na wprost, dobra. Lecimy na wprost. A, tutaj, okej. Czy jak? No, ja byłem... Nie zauważyłem ich. Okej, więc... Nasz hub mamy ukończony na sto pro. Tak, strażnice pokoju sto procent. Tutaj strażnice pokoju, zagoń sześciu gnorków do namiotów. Też już mamy, no to cóż. Mm, no to zaczynamy pierwszy poziom. I on jest tutaj. Gdzieś tu. Okej, dostaliśmy dwanaście życiek. Tu, tu gdzieś był. E, albo jestem ślepy. Nie, tu jest, dobra. Patotajamy. Wyschnięty kanion, okej, no tu widzę, że jest dwadzieścia trzy minuty. No ale nie będę specjalnie przeciągał, bo się jeszcze troszeczkę rozgadałem. Więc może zakończę ten odcinek troszeczkę szybciej. I zrobimy sobie wyschnięty kanion w następnym odcinku. Cóż, jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli nie, łapka w dół. Subskrybujcie, jeżeli oczywiście macie taką ochotę. I oczekujcie następnego odcinka z serii Spyro the Dragon. Na razie, cześć.